Hejka kochani, dzisiaj drugi odcinek naszego vloga i chciałabym dzisiaj poruszyć kwestię pakowania, ponieważ żyjemy tym od ostatnich kilku dni, a tak naprawdę nawet i miesięcy, bo już wcześniej się zastanawialiśmy, co musimy dokupić, co będzie nam potrzebne, także jest to ważny temat. Po raz pierwszy pakujemy się w podróż dookoła świata, także no jest to wyzwanie. Planujemy zarówno kierunki bardzo zimne, no może zimne, może nie bardzo zimne, ale zimne. Przewidujemy, że temperatury mogą tam spadać poniżej zera. I planujemy też kierunki cieplejsze, gdzie będzie nawet 30 stopni. Także ta logistyka pakowania jest dla nas bardzo ważna. Wiadomo, nie chcemy wziąć za mało rzeczy, ale też nie chcemy wziąć za dużo. Wiecie, jak to jest, także no zaraz Wam pokażę, jak to u nas ostatecznie wygląda. Czy to jest dobre, czy złe, to co zapakowaliśmy, to się dopiero okaże, no bo wiadomo, w trakcie podróży się okaże, czy nam czegoś zabrakło, czy na przykład czegoś nie używamy. Staraliśmy się trochę wzorować na innych podróżnikach, przeczytać na blogach, także miejmy nadzieję, że będzie to optymalne. Chodźcie, pokażę Wam zaraz, co spakowaliśmy. No i zacznijmy od podstawowej rzeczy, czyli od bielizny. Kupiliśmy sobie takie wygodne majtki z wełny merynosa. George'uś tam się... George'uś? Przyszedłeś do panci, tak? Bo pancia tutaj przyszła, to i ty tu przyszedłeś. No dobrze. Tak, zaczęliśmy od bielizny. Bierzemy 12 kompletów bielizny, czyli 12 par majtek i 12 par skarpetek. Skarpetki też mamy z wełny merynosa. Także no w ogóle mamy bardzo dużo <laughs> merynosa, praktycznie to, co tutaj widzicie, to jest większość właśnie z merynosa. Koszulki termiczne z Icebreakera, 100% wełny merino. One są genialne. Naprawdę są genialne, ponieważ po pierwsze, jeżeli się spocimy, a wiadomo, podczas trekkingów różnie to bywa, To wełna merynosa nie chłonie nam zapachów. Także jest to mega, mega przydatne w podróży. I jest dodatkowo ciepłe i lekkie. Także skóra super w tym oddycha. No i mamy całe komplety, tak? Czyli tutaj mamy koszulkę termiczną, mamy spodnie termiczne z wełny merynosa, bluzę, która jest bardzo ciepła, mimo że jest cienka, to jest bardzo ciepła. No i tutaj jakieś takie, wiadomo, koszulki zwykłe do chodzenia, także z wełny merynosa. Także postawiliśmy tutaj głównie właśnie na tego merynosa. I tak jak mówiłam Wam już o tych klimatach, że będziemy zarówno w ciepłym klimacie, jak i w zimnym klimacie, to wełna merynosa tak naprawdę tutaj sprawdzi się w obu tych przypadkach, bo gdy będzie zimno na dworze, to założymy dodatkowe warstwy na siebie i nie będzie nam zimno, a gdy będzie ciepło, to nawet jeżeli się spocimy, to nie będzie tego czuć. Ta koszulka jest przewiewna, także właściwości są naprawdę niesamowite. No dlatego możemy śmiało powiedzieć, że 70% naszej odzieży na tę podróż to jest właśnie z wełny merynosa. Przejdźmy teraz do dolnych części, czyli do spodni. Tutaj biorę dwie pary takich leginsów sportowych. Dobrze się w nich czuję, lubię w nich chodzić, są mega wygodne, także wiem, że będą mi pasowały. Oprócz tego mamy spodnie 100% Gore-Tex na wypadek jakichś bardzo silnych deszczy. Dwie pary krótkich spodenek jeansowych i jedna para jeansów. Oprócz tego te spodnie termiczne, które Wam już pokazywałam, z wełny merynosa. Ale to jakby było już naprawdę zimno. Odzież wierzchnia, no to mam 11 takich koszulek, 11 t-shirtów. Myślę, że wystarczą. I kurtka skórzana, bo wiem, że ją lubię i wiem, że na pewno będę ją nosić, także to jest takie moje coś, co bym mogła teoretycznie zostawić w domu, ale wiem, że lubię i wiem, że będę ją nosiła. Przejdźmy teraz do mojego rozgardiasza w walizce, ponieważ jeszcze nie wszystko jest uporządkowane. Ale tak, chciałam Wam pokazać. Biorę jeszcze koszulę białą, rozpinaną. Taką, wiecie, na plażę, jak będzie ciepło i tak dalej, żeby na siebie narzucić, plus taką bluzę. Bierzemy też kurtkę. Kurtkę z Gore-Texu. Ona jest już wypróbowana na Patagonii i sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Jest nieprzemakalna, także w komplecie do tych spodni gore-texowych jest jak znalazł. Spójrzmy, co jeszcze my tu mamy.
Jeden taki top sportowy, niemerynosowy, sukienka, jakaś bielizna, oczywiście kostiumy kąpielowe, skarpetki trekkingowe, też z wełny merynosa, klapki, które mogą być i jako, że tak powiem, sandałki na ciepłe dni, ale również pod prysznic, para sneakersów. Tu mamy topy sportowe, 3 topy, 4 topy, pewnie zredukujemy jeszcze tę liczbę. Jakieś koszulki takie sportowe i jedne leginsy sportowe, piżama, no i skarpetki. Także tak to wygląda na tę chwilę. Myślę, że jeszcze będziemy brali te rzeczy i Tomasz będzie musiał sprawdzić, czy ja za dużo tego nie pobrałam, bo ja mam tendencję do zabierania zbyt dużej liczby rzeczy. Warto jeszcze wspomnieć, że do pakowania używamy takich torebek kompresujących i one nam się mega sprawdzają, ponieważ pakujemy, na przykład tutaj mam z bielizną taką sekcję, potem to się zapina i znacząco zmniejsza rozmiar bagażu, a dodatkowo mamy wszystko posegregowane.
Dobrze, to teraz troszkę więcej opowiem Wam na temat sprzętu, który bierzemy. Podstawowe dwie rzeczy, chyba najważniejsze w tym zestawie, to będą dwie przejściówki pozwalające na dowolną konfigurację, na dowolne miejsce na świecie tak naprawdę. Następnie bierzemy dwa powerbanki, 30 i 20 tysięczno miliamperogodzinowe. Bierzemy bardzo duży zestaw różnego rodzaju kabli. Wynika to troszkę z tego, że mamy dużo urządzeń, które nie są tylko telefonami, ale też na przykład jak nasza nowa czołówka ładowana bezpośrednio też nie przez USB-C, tylko przez jakieś specyficzne łącze, czy też inne czołówki, które mamy. Dodatkowo dla bezpieczeństwa bierzemy zestaw baterii zarówno AA, jak i też potrójne A. Oczywiście GoPro, drona DJI Mini Pro trójkę z dodatkowym zestawem filtrów szarych. I w tym miejscu też można wspomnieć, że dodatkowo zakupiliśmy filtr szary też na nasz telefon, więc mamy nadzieję, że będzie opcja na to, żeby go wykorzystać i zobaczyć rzeczywistą różnicę w tym, jak takie zdjęcia wyglądają. No i tak naprawdę chyba najfajniejsza zabawka, która się pojawiła w naszym zestawie obecnego podróżnika, jest to telefon satelitarny od Garmina, gdzie jeszcze musimy wykupić abonament w celu korzystania z tego urządzenia. Natomiast biorąc pod uwagę, że nie wiemy, w jakich miejscach wylądujemy, jeśli chodzi o zasięg, czy też dostęp do jakiegokolwiek połączenia, takie urządzenie wydaje się naprawdę zwiększające bezpieczeństwo znacznie, ponieważ nawet możemy wysłać do najbliższych informacji, że gdzieś jesteśmy, czy gdzieś też dotarliśmy. Z innych mniej ważnych rzeczy bierzemy płyn do prania Berynosa, nowy nabytek w postaci gimbala, również od DJI, chociaż tutaj musimy jeszcze przeprowadzić troszkę więcej chyba nauki skorzystania z urządzenia, ponieważ nie do końca jestem usatysfakcjonowany z tego, w jaki sposób obecnie go wykorzystujemy. No i tak naprawdę rzecz ostatnia, która jest na potrzeby trochę wsparcia moich problemów z kolanami, czyli lekkie kijki trekkingowe, które pozwolą, mam nadzieję, na uniknięcie jakichkolwiek większych przygód w czasie zejść, czy też wejść w czasie trekkingów, które no pewnie będą bardzo intensywne.
Szybki przegląd kosmetyków. Nie będę tutaj za bardzo się zagłębiała, bo to są naprawdę takie podstawowe kosmetyki. Natomiast co my tutaj mamy? Mamy jakieś mokre chusteczki, krople do oczu, soczewki, płyn do demakijażu, żel do dezynfekcji rąk, odżywka do włosów, moja ulubiona ostatnio, dlatego zdecydowałam się ją wziąć. Żel do mycia twarzy, kremy z filtrem do twarzy, pasta do zębów, mgiełka ułatwiająca rozczesywanie, bo mi się lubią plątać włosy. Szampon w kostce, to jest bardzo ciekawe, nasze nowe odkrycie. Poleciła mi go trycholog. I ten szampon nie dość, że jest mały, więc na podróż jak znalazł, bo to jest takie małe naprawdę opakowanie, to jeszcze dodatkowo jest z naturalnych składników, więc jest dobry dla skóry głowy. Dobrze się pieni, czego się obawiałam. No a dodatkowo jest bardzo, bardzo wydajny, więc starczy nam na bardzo długo. Kobiece rzeczy. Tutaj mamy płyn, krem do ciała, krem do twarzy nawilżający, krem do rąk, jakieś kosmetyki do malowania, dezodorant, kolejny żel do rąk, bo ja jakoś od czasu COVID-u używam bardzo intensywnie tych żeli do dezynfekcji.
Tonik, krem pod oczy, dwa kremy z filtrem do ciała, taki krem wyciszający po opalaniu. Jak się jedzie z Tomaszem gdziekolwiek, to trzeba taki zestaw kosmetyków zawsze brać, bo on dosłownie sekunda i jest spalony. Także musimy bardzo uważać. No jakiś taki mały płyn do mycia, żeby mieć na początek naszej przygody. Wiadomo, będziemy to potem dokupywać. Także to jest tak właśnie na początek, żebyśmy nie musieli od razu gnać do sklepu. No i nożyk. Bierzemy tych kosmetyków trochę, bo mamy miejsce w bagażu, więc czemu by ich nie wziąć? A mamy to miejsce dlatego, jakby zrobiliśmy to intencjonalnie, ponieważ wiadomo, będziemy chcieli pewnie jakieś pamiątki z tych podróży przywieźć. Także intencjonalnie zostawiamy sobie trochę więcej miejsca w bagażu, żeby móc tam schować pamiątki. Także w to miejsce póki co mogą iść kosmetyki. No i kończąc już ten temat pakowania, rzeczy, o których jeszcze nie wspomniałam, a które wydają mi się istotne i też nie zmieściły się za bardzo w żadną kategorię. No to po pierwsze, bagaż podręczny, mamy plecaki trekkingowe. Ten jest akurat Deuter Futura 27, więc on nie jest jakiś taki bardzo duży, jeszcze mieści się w granicach bagażu podręcznego, ale super się sprawdza na trekkingach. Śpiwór, taki ciepły, puchowy śpiwór, bo będziemy spali na kempingach w różnych miejscach, także chcemy, żeby nam było ciepło. Kupiliśmy je w zeszłym roku podczas podróży do Patagonii, więc i tak, i tak je mamy. Także żal byłoby nie wziąć. Oprócz tego ciepła, lekka puchówka. To jest akurat Tomka z Dynafita. Ona jest naprawdę bardzo cieniutka, a grzeje tak, że naprawdę testowaliśmy ją, gdy była minusowa temperatura w Polsce i założyliśmy tylko krótki rękawek pod spód i de facto było nam ciepło. Także ona się mega sprawdza na takie zimowe warunki. Czapki. Czapka z daszkiem. Tutaj możecie zobaczyć, jaką Tomek dostał czapkę. Adventures after Work, Travel World with Us. Także czapka z daszkiem i czapka na zimno.
No i buty trekkingowe. Buty trekkingowe to de facto my bierzemy na każdą wyprawę. Już się nauczyliśmy, że warto je brać. Jeden raz nie wzięliśmy je na wyprawę na zachodnie wybrzeże i żałowaliśmy, bo jednak trekkingi zawsze gdzieś tam wpadają, czy to w Yosemite, czy to w Zionie i brakowało nam tych butów. Także już teraz bierzemy buty trekkingowe na każdą wyprawę. Nawet na Hawajach nam się sprawdziły buty trekkingowe, także no i tutaj nie mogło ich zabraknąć. I podsumowując temat butowy, no to bierzemy oboje buty trekkingowe, klapki pod prysznic i sneakersy do chodzenia, plus ja jeszcze biorę jedną parę konwersów. Także ja mam 4 pary butów, Tomek ma 3. No i tak to wygląda.
No i już kończąc temat pakowania, ostatnią rzeczą, która pozostała nam do omówienia, to jest apteczka podróżna. My do niej pakujemy w sumie takie podstawowe rzeczy. Musicie określić po prostu, co Wam się najczęściej sprawdza. U nas są to oczywiście leki przeciwbólowe oparte na ibuprofenie, jakieś leki na przeziębienie, typu krople do nosa, leki na ból gardła, jakieś leki na gorączkę. Wszystkie rzeczy, które się mogą przydać około trekkingowe, czyli to są maści na obtarcia, plastry, coś odkażającego, ketonal w tabletkach, Voltaren, tak, tego typu rzeczy. Oprócz tego leki na biegunkę, elektrolity, muga, bo wiadomo, że insekty potrafią bardzo łatwo uprzykrzyć podróżnicze życie. Neofuragina, no i leki, które też przyjmujecie na co dzień. W moim przypadku na przykład jest to insulina, ponieważ mam cukrzycę i zapas insuliny na cały wyjazd muszę wziąć. Także tak to wygląda z naszej strony. Dawajcie znać, co o tym sądzicie, bo jeszcze jesteśmy w domu i jeszcze <laughs> możemy coś dopakować, jeżeli zwrócicie uwagę, że czegoś ważnego nam zabrakło. Mamy nadzieję, że nie. Ale jesteśmy otwarci na Wasze sugestie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia jutro. Buziaki.